Niestety nadchodzące dni nie przyniosą nam takiej wymarzonej, typowo letniej, ciepłej, słonecznej pogody. Oczywiście czekają nas takie krótkie chwile ze słońcem, no ale w Boże Ciało czekają nas również też opady deszczu. Niestety lokalnie mogą być to opady silniejsze. No i w środę będzie przejściowo cieplej, a w czwartek znowu czeka nas ochłodzenie, czyli temperatury około dwudziestu stopni. I tak samo będzie w ten pierwszy letni weekend. On będzie raczej deszczowy, lokalnie będą się pojawiać burze i temperatura od osiemnastu do dwudziestu dwóch stopni, czyli niezbyt ciepło. Upałów się na pewno nie spodziewamy w najbliższych dniach. Cieplej zrobi się na początku przyszłego tygodnia dopiero. Miejscami będą się pojawiać burze, głównie w Polsce zachodniej, południowej, także na wybrzeżu. Osoby, które wybierają się w góry i nad morze, powinny dokładnie sprawdzić prognozę pogody, ponieważ w najbliższych dniach, czyli od czwartku do końca weekendu, będą się pojawiać niestety przelotne opady deszczu zarówno na wybrzeżu, tak jak i w górach. No i temperatury będą dość niskie, około i nieco poniżej dwudziestu stopni. Wiadomo, że dla tych, którzy lubią chodzić po różnych trudnych szlakach, to może taka sytuacja pogodowa nie jest najlepsza.